Kolejna odsłona słynnej już Bitwy Regionów tym razem odbyła się w Turzy Wielkiej w gminie Działdowo, a wszystko w ramach 26. Warmińsko-Mazurskich Dni Rodziny.
Jesteśmy dzisiaj na półmetku Dni Rodziny w Turzy Wielkiej, gmina Działdowo. Oczywiście te Dni Rodziny zawsze organizujemy i traktujemy jako integrację, spotkanie się mieszkańców gminy Działdowo, ale też skorzystanie z dobrej zabawy, bo przygotowaliśmy wiele takich dobrych rzeczy w postaci koncertu, ale też dobrego jedzenia. Biblioteka Centrum Kultury przygotowała takie miejsce rozrywkowe, gdzie są dmuchańce, więc wiele, wiele rzeczy, też malowanie twarzy, jest kamera 360, więc wszyscy mogą z tego sobie skorzystać. Chciałbym tu bardzo podziękować wszystkim za organizację, za pomoc w dzisiejszej imprezie. Najbardziej dziękuję tu wszystkim moim referatom, dziękuję moim strażakom, ochotnikom za to, że zawsze są w gotowości, ale też dodatkową taką smaczek dzisiejszej imprezy to oczywiście Bitwa Regionów, współorganizatorem Krajowy Ośrodek Wsparcia Rolnictwa, gdzie wystartowało 14 kół gospodyń wiejskich z powiatu nidzickiego i działdowskiego. Najwięcej oczywiście jako gospodarze 6 kół to jest gmina Działdowo. Chciałbym też podziękować panu staroście i całemu zarządowi, bo główne trzy nagrody w Bitwie Regionów to zostały zasponsorowane przez Krajowy Ośrodek Wsparcia Rolnictwa, ale zostało ta reszta, 11 kół i tu czoło chylę dla pana starosty, bo zafundował rzeczowe nagrody, dlatego mu bardzo za to dziękuję.
Dobro rodziny czy nadgodziny? Takie hasło przyświecało tegorocznym 26. Warmińsko-Mazurskim Dniom Rodziny. Celem konkursu Bitwa Regionów jest m.in. promowanie regionalnych potraw oraz bogactwa i różnorodności lokalnych tradycji kulinarnych.